No akurat zacząłem nagrywać recenzję ciasteczka i zaczął się alarm bombowy. Za każdym razem jak sobie siądę do was pogadać, to zaczyna się alarm bombowy. Jesteśmy już w pociągu i w sumie teraz zaczyna się główna część podróży. Uznałem, że nie będę was zanudzał historiami z PKP. Każdy jechał PKP, ale nie każdy jechał ukraińskim pociągiem sypialnym, który jedzie przez 19 godzin przez całą Ukrainę. Korzystając z tego, że jeszcze stoimy, pokażę wam tak szybko, jak tutaj wyglądają przedziały. Ja akurat wylosowałem miejsce na górze, ale to nie jest tak jak u nas w PKP, że macie trzy miejsca jakby na jednej ścianie, tylko są dwa, dlatego to miejsce na górze nie jest w ogóle takie złe, bo jest bardzo dużo miejsca nad głową. Mamy około 40-minutowy postój w Kijowie, no ale Kijów odwiedzimy sobie na spokojnie w trakcie naszej serii w kolejnych filmach. I tutaj taka ciekawostka, poprzednio jak jechałem był po prostu taki sam samowar, można było sobie lać wrzątek, nic więcej, a tutaj ale można sobie dokupić inne rzeczy. Tutaj jest kawa, chyba czekolada. Dobra, dojechaliśmy już na miejsce. Fruzia teraz idzie do mamy swojej się ogarnąć i przywitać. Co? Kogo nagrać? Jakiego piździuka?
No вот tu, w oknie.
Gdzie on?
No вот on.
A pokaż go.
No. Co ty na mnie tak patrzysz, ty?
Jakiś zdziwiony.
Złodziejaszy. O, pan, co? Ciekawe tobie?
Dobra, ale wracając, idziemy na kwadrat. Oh, fuck.
Tak ja zaraz jak bezdomny, zaraz mnie nie rzucę.
A kto nam tam otworzy?
Chuj wie.
No, dziewczyny nie chcą się pokazywać. Są jeszcze jedna zaspana, druga prosto z podróży. Więc szybko się ogarniemy, tak jak mówiłem, Anastazja pójdzie teraz do siebie do domu. <clears throat> Kurwa. Wytrząsły mi się te szlugi w podróży. I w planach mamy dzisiaj zobaczyć samochód, który wybrałem na ukraińskim OLX. Jest tutaj taki GAZ 24 wystawiony i plan jest taki właśnie, żeby go kupić. To akurat będzie nam się łatwiej zwiedzało Dniepr, a później zrobimy nim całą trasę aż do Polski. Najpierw trzeba się umyć, przebrać, zjeść coś. Klasycznie. Gotowa?
Prawie. Tylko muszę ubranie zmienić.
Tam, gdzie twój, ten, jak jego się nazywa? Mikrofon, można wsadzić klucze, czy nie?
No można. Dobra, jesteśmy już ogarnięci, idziemy kupić coś do jedzenia i obowiązkowo starter do telefonu, nie? Bo bez tego jest najciężej zawsze na wyjeździe. Więc zaraz wam pokażę, jak wyglądają takie osiedlowe sklepiki i cała tutaj taka reszta, nie? No bo jesteśmy na takim normalnym, zwykłym osiedlu. ATB to jest taki odpowiednik Biedronki, powiedziałbym, u nas czegoś w tym stylu. Bo jest pełno tych marketów wszędzie i z tego, co się orientuję, są to po prostu no, taki zwykły dyskont, nie? No i bez zaskoczenia, jeżeli coś jest lokalne, to z reguły kosztuje bardzo mało, bo tutaj na przykład są ciasteczka po jakieś złoty 60, to jest cała paczka po 2 złote. Ale na przykład jeżeli coś jest importowane, tak jak na przykład macie Nutellę tutaj, no to ona kosztuje plus minus te 20 zł, nie? Bo hrywna jest teraz po jakieś chyba 96 groszy, więc ja to po prostu dzielę sobie na 10. Natomiast z takich ciekawostek macie tutaj wódkę żubrówkę i zobaczcie, ona kosztuje właściwie 11 zł. Tutaj 0,7 jest po 15, ale już te importowane alkohole gdzieś tam z dalszych rejonów, no to ceny w sumie nie odbiegają jakoś mocno od polskich, no bo mamy ile to jest pół litra za 67, 60 zł, no zresztą widzicie sami. Ale ceny mięsa, patrzcie na to, 90 groszy za 100 gram kurczaka, tu jest na przykład 70 groszy. To jest indeks tego, co mi wygląda i za 100 gram piersi płacimy złoty 20. W ATB uznaliśmy, że nie za bardzo chce nam się gotować teraz po tej podróży. Dlatego teraz idziemy sobie do piekarni, a że mamy dzisiaj dużo czasu, to pojedziemy po prostu do centrum, do jakiejś knajpy sobie zjeść śniadanie.
Я на Титова брала.
Co kupiłaś?
Burger, kokosowe ciasteczko i sztrudel, wiśnia, czekolada. Блядь, ja jeszcze mam szminkę taką, że rot urwie i wszystko będzie w
Za burgera, ciasteczka, zaraz wam pokażę i takiego dużego sztrudla z wiśnią i czekoladą zapłaciliśmy chyba łącznie tam z 12 zł. Zaraz sobie testujemy. Chociaż ja nawet nie muszę testować, bo ja tutaj za każdym razem kupuję, jak przyjeżdżam. Skubany jak jest dobry. No akurat zacząłem nagrywać recenzję ciasteczka i zaczął się alarm bombowy. Tam zaraz sprawdzę na aplikacji, co to leci w naszą stronę. No coś do nas leci, ale nie wiadomo co, nie jest napisane, bo czasami piszą, czy to jakaś rakieta, czy o co generalnie chodzi. Tutaj widzę ogólnie wysypało na czerwono całą wschodnią część Ukrainy. No i nie będziemy szli do schronu, bo byśmy musieli cały dzień kurwa w schronie siedzieć. Pytaliście się, jak wygląda takie codzienne życie tutaj w trakcie tych nalotów, w trakcie tych alarmów i tak dalej. <clears throat> Ja wam powiem z pozycji kogoś, kto jest tu trzeci raz i łącznie spędził w Dnieprze, myślę ile. Teraz leci nam trzeci tydzień, czy coś w tym stylu. Jak wyje alarm, do wyboru mamy albo po prostu mieć w to wyjebane, nie mieć nadziei, że nie spadnie coś na nas, albo po prostu na cały czas trwania alarmu iść do schronu.
Tylko że na przykład jak byłem poprzednio, wtedy zbombardowali chyba szpital i centrum handlowe, no to były takie dni, kiedy ja w schronie powinienem spędzić jakieś 12 godzin. No słyszycie chyba w tle tam, że dalej coś wyje. Nikt tego nie robi, bo tak się po prostu nie da fizycznie żyć. No jako turysta po prostu podejmuje jakieś tam ryzyko, no a ludzie nie mają wyboru i muszą tutaj normalnie żyć. No taka jest prawda, Fruzia, nie?
Co?
Mówię, no taka jest prawda, Fruzia, nikt nie będzie siedział w schronie cały dzień.
Da.
Właśnie jak wracaliśmy sobie z ciasteczka, mówiłem, że zaczął się alarm bombowy. Dzisiaj jak sprawdzałem, to był już piąty alarm bombowy tam od północy. I tutaj mogę wam pokazać, chyba nawet wiem, czego on dotyczył, bo 10 minut temu spadła bomba w Pawłohradzie. Mam nadzieję, że mówię to dobrze. No, wyostrz się.
Pawłograd.
Odpukać z tego, co na razie widzę, nikt nie zginął. No ale tak jak byłem tutaj te dwa razy i teraz, no co, trzeci raz, to wychodzi na to, że codziennie coś po prostu spada w okolicy, no i trzeba się z tym liczyć. I na pewno mielibyście jakieś pytania, jak tutaj jest z bezpieczeństwem, czy mam jakieś rady dla turystów, którzy tutaj chcą sobie przyjechać, pozwiedzać. No i powiem wam, że ciężko jest ocenić, bo właściwie walą po wszystkim, czasami walą w jakieś duże budynki, czasami w jakieś małe. Trzeba też doliczyć to, że jak na przykład leci jakaś rakieta albo dron i go zestrzelą, no to po prostu fragmenty czasami spadają i też ranią ludzi. Jak już mówiłem, liczcie się z tym, że no to jest pewne ryzyko, które podejmujecie przyjeżdżając do kraju, w którym panuje wojna. Zrobiliśmy wypad, idziemy teraz do centrum. Wcześniej odwiedzimy jeszcze babcię Anastazję, a w ogóle teraz wam szybko pokażę, gdzie mieszkają tutaj bezdomne pieski. Tutaj się grzeją, jak jest zima, pod spodem, bo tymi rurami leci ciepła woda. A tutaj mają taką budę zabudowaną dywanami.
Idziemy po деньги. Спасибо, все, пока. И на это. О, грушка! Съешь грушку.
No po co mi ta gruszka?
Пока. В смысле, блядь, что ты грушку не хочешь?
Czemu babci nie mogę wrzucić?
Грушку съешь.
A po chuj mi ta gruszka?
Bo żeby деньги, блядь, не полетели, она специально эту грушку всадила.
No ja wiem, tylko po co mi ta gruszka?
Żeby ty zjadł, блядь, ты грушки любишь.
Skąd ta gruszka?
Ogródku. Z ogródku mojej babci. Ogródek, jak to się nazywa?
U nas to są RODO.
Ja ci nie wierzę, блядь, ty jakąś chujniu powiesz, ale ja później...
No to są rodzinne ogródki działkowe. Kurwa, jakie bydło! Jak pojechał! Widziałeś jaki zajebisty kras? Za ile będzie autobus?
Chuj wie!
Bo tutaj nie ma w sumie jakichś takich konkretnych rozkładów.
Nie,
One po prostu jeżdżą, machacie ręką, zatrzymują się. Właśnie jeden po drugiej stronie stanął. Anastazja mówi, że autobus może być za 2 minuty, a może być za godzinę. Trzeba po prostu posiedzieć i go wypatrywać.
Nie no, jakieś Czekaj, nie, to nie nasz. W ogóle nie ma tutaj jakiegoś dokładnego czasu. No, chodzą może raz na 20 minut, raz na 15 minut, zależy od tego, jaki autobus, jaki numer.
Jeden alarm już się skończył, teraz się zaczyna kolejny. Mam nadzieję, że nie będzie dobrze słychać przez te samochody, ale wracając po prostu do tematu, jak tu życie wygląda. No wyobraźcie sobie, że miasto miałoby stawać za każdym razem, jak zawyje rakieta, jak zawyje syrena albo coś leci po prostu w tą stronę. Już pomijam morale, ale po prostu gospodarka by tego fizycznie nie wytrzymała. Jest już nasz autobus. Przegoniliśmy Kraza, stoi teraz koło nas właśnie po prawej. Dobra, teraz szybko runda do kantoru. Musimy wymienić część dolarów. Dobra, mamy 5000 hrywien, więc powinno nam to starczyć. Myślę spokojnie, kurwa, na 4-5 dni. To jest tak ciężko wydać większą ilość hajsu, jak się nie...
Nie.
Nie no, jeżeli nie chodzisz do lokali, które są tak stricte zrobione, nie wiem, na zachodnio nazwałbym to, czyli wiecie, jakieś koktajl bary, albo jakieś takie właśnie burgerownie czy tego typu miejsca.
No tak.
Tylko zakupy robicie sobie na przykład w ATB i chodzicie po prostu po takich barach mlecznych, to te 500 zł naprawdę ciężko jest rozpieprzyć.
No to prawda. Na 500 zł to dużo ludzi żyje na miesiąc.
Właśnie, za 500 zł tutaj ludzie potrafią żyć za cały miesiąc normalnie robiąc zakupy.
Ja już nie mówię, że o 300 zł, no to babcia jakaś 300 zł.
Tak.
Tak, ona ma wykupione już mieszkanie i płaci tylko za wodę, za prąd, ale no все равно. Sama chleba.
No, słyszeliście. Dobra, tu mam hrywny, tu mam dolary, bo mamy jeszcze dolary po prostu na zakup samochodu. Nie pamiętam, czy mówiłem wstępnie, umówiliśmy się, że w sobotę oglądamy jedną Wołgę i dzisiaj ma pan jeszcze nam potwierdzić inną taką jedną, nie? Właśnie w ogóle jedną mieliśmy pojechać oglądać do tego całego Pawłohrodu, w którym się spadła ta bomba. Jedno natomiast, o czym trzeba pamiętać, jak przyjeżdżacie na Ukrainę, to że tutaj nie można pić tak jak u nas wody w kranie. No już pomijam to, że ta woda często po prostu ma kolor jak Johnny Walker.
Кокосовое печенье. Одно.
No, za dwa ciasteczka, w sumie za trzy ciasteczka, za kompot i za wodę niegazowaną zapłaciliśmy 12 zł. Tutaj naprawdę te pieniądze wydajecie, jakby były z Monopoly. Nie wiem, czy słyszycie, ale mam jakieś takie szczęście, że tu sobie siądę na dupie do was pogadać. To się zaczyna właśnie, kurwa, alarm bombowy, chyba już kolejny. Nie wiem, od czasu jak nagrywam czwarty. Tak, właśnie się zaczął kolejny alarm. No pewnie potrwa jakoś tak z pół godziny i minie. Później się dowiemy, gdzie pierdolnęło.
O, może będzie słychać teraz. W nocy, szczerze mówiąc, no ja mam mocny sen, mnie to nie budzi, ale właśnie jak byłem na Nowy Rok, to obudziła mnie eksplozja gdzieś niedaleko miejsca, gdzie mieszkaliśmy. I powiem wam, to jest naprawdę dziwne uczucie, bo my sobie lubimy wyobrażać, że ta bomba, wiecie, słyszana z oddali, to jest coś mniej więcej jak ktoś by jebnął achtungiem. A prawda jest taka, że do nas nawet nie tyle huk nas budzi. Ja miałem takie poczucie, jak coś by mnie tak wstrząsnęło całym ciałem, że człowiek budzi się momentalnie z takim poczuciem niesamowitego niepokoju. Nie jest wystraszony, tylko nawet nie jest spanikowany, tylko właśnie towarzyszy mu taki dziwny, dziwny niepokój od otworzenia oczu, bo sam ten wybuch, no to jest coś, co trwa ułamek sekundy. Nawet na dobrą sprawę nie wiecie, co was do końca obudziło. Możecie sobie później wejść ewentualnie w aplikację i po prostu sprawdzić. Idziemy teraz do sklepu poszukać ubrania. Dla Anastazji jakiś komplet sportowy, a ja chcę sobie kupić taki dojebany dresik z Ortalionu, bo myślę, że będzie dobrze fitował z tym samochodem, jak już go w sobotę kupimy. No ile ten z soboty będzie nadawał się do kupna, mam nadzieję, że tak, bo nie mamy dużo czasu, żeby szukać jakiejś sztuki po całej Ukrainie.
A później do innych małych chłyń, bo on może być już zamknięty nawet. Dobra, to pójdziemy do innego sklepu. Blisko. Ale musimy pośpieszyć się, bo nie wiem, czy jest jeszcze otwarty.
Byłem tu już 3 razy, ale dzisiaj pierwszy raz wchodzimy do prawosławnej świątyni, bo jeszcze w sumie nie miałem okazji, zobaczymy zaraz, jak to wygląda. Akurat trafiła się jedna piękna po drodze z tym złotym dachem, który mogliście przed chwilą zobaczyć.
Nie chciałem w środku za mocno komentować, ani się odzywać, no bo wiecie, świątynia to jest jednak miejsce, do którego ludzie przychodzą porozmawiać z Bogiem. Ja też jestem osobą wierzącą, dlatego pokażę wam tą cerkiew na przebitkach. A gdybym miał coś tak od siebie powiedzieć albo do czegoś to porównać, to po prostu kojarzy mi się z to taką naszą klasyczną, z naszym klasycznym kościołem podobnej rangi. Nie wiem, jak one się nazywają, czy to są bazyliki, czy katedry. W każdym razie nic egzotycznego, ale na pewno piękne.
Zabił.
Chyba i tak.
Dużo większy i bardzo fajny.
Że tutaj dresiki będą dojebane jakieś.
Białe nie.
Szkoda, że czarnych nie ma. Chciałem sobie powinąć takie klasyczne adidasy. Adidaski z czterema paskami.
Jakieś chujowe wszystkie sklepy stali, chuj.
No wszystkie sklepy, tam nic nie ma w ogóle żadnego wyboru. Dlatego będziemy szli...
A tak nie było wcześniej.
No, będziemy szli do kolejnego sklepu zaraz, ale najpierw idziemy sobie zjeść coś w taką ładną restaurację. Zresztą zaraz zobaczycie. Slampa jak skurwysyn. To jest chyba z 35 stopni dzisiaj, nie?
Ja mówię, że to jest bardzo gorąco.
Powiem wam, to jest taki śmieszny kontrast, bo siedzimy w naprawdę pięknej restauracji. Dosłownie jakieś, myślę, nie wiem, z 50-60 metrów stąd są zapory przeciwczołgowe. Od razu mówię, że nie będę ich pokazywał, bo no, nie wolno pokazywać infrastruktury wojskowej, nie będę robił akcji w stylu szalonego reportera. Tak jak już mówiłem, ten kontrast, jak to wszystko ze sobą koegzystuje przez tą sytuację, jaka tutaj jest, no to jest coś, co trzeba zobaczyć. Mhm.
A byłem smażoną.
Smażona mozzarella.
Tak.
Sobie wezmę od ciebie kawałek. Zasiedzieliśmy się trochę w restauracji, więc dzisiaj zakupów już raczej nic, bo nie idziemy szpiczka, nie? Teraz idziemy sobie zjeść deser. Jak to się nazywa? Lwowska...
Majsternia czekolady.
To jest chyba lwowska fabryka czekolady, czy coś takiego. To zaraz wam pokażę, jak tutaj wyglądają i ile kosztują desery.
Nie fabryka, a majsternia. To jest różne rzeczy.
<clears throat> Masarnia?
Tam ja... No chyba tak. No tam, gdzie człowiek coś robi. Nie wiem.
A, manufaktura.
Блядь, ja chuj wie. <laughs> A ja zaraz tłumaczę.
Warsztat. Lwowski warsztat czekolady. Mhm. Ja sobie chyba wezmę tego Spartak.
Aha.
Tak. Ja chcę Spartaka i ja sobie wezmę jeszcze jakieś kuleczki do jedzenia. I powiem wam, podrożały troszeczkę te kuleczki, bo jak byłem tutaj chyba jakieś 8 miesięcy temu, to na przykład te kosztowały, pamiętam, po 2,30 albo w ogóle po 2 zł. Tak samo cała reszta, nie? Z tych kuleczek. W ogóle śmieszne, bo u nas zbiera się na jakieś fundacje, a tutaj przy kasie możecie dać datek na drona dla FPV, którym dzisiaj walczą.
A to, że правильно, это пожертвование на друг?
To jest tak jak mówiłem. Jeżeli chodzicie po barach mlecznych, jakichś lokalnych miejscach, 500 zł wystarczy wam tutaj naprawdę na cały tydzień fajnego jedzenia. A jeżeli odwiedzicie sobie takie miejsca jak te, no to te ceny będą porównywalne z tym, za co możemy zjeść w Polsce, bo za hamburgera płacimy chyba 40 zł, a te ciastka i wszystkie pralinki wyszły nas w okolicy chyba 35. Tak jak mówiłem, jesteśmy teraz w sklepie z rogalikami, możecie zobaczyć, taki jeden kosztuje 3,60, tutaj 4 zł ten malinowy, więc wszystko naprawdę zależy od lokalu po prostu, do którego pójdziecie. Dobra, wszystko już zjedliśmy, teraz wracamy sobie do mieszkania, pojedziemy autobusem. Autobusy tutaj też kosztują naprawdę fajnie, bo ile kosztuje przejazd? 16 hrywien?
No gdzieś tak.
Coś takiego, czyli jakieś złoty 60 i jedziecie właściwie przez całe miasto. Jeszcze z ciekawostek, na przykład fajki kosztują tak w okolicy od 8 do 10 zł. No generalnie to jest naprawdę bardzo tanio. To ja obstawiam, wiecie co? To można porównać tak, jak Niemiec przyjeżdża do nas albo Norweg, do tego jak my po prostu przyjeżdżamy tutaj w przeliczeniu nasze pensje na hrywny i koszty życia tutaj.
Jakby tu babka żyła na 1600 zł jak w Polsce, to ona by, блядь, to na limuzynie jeździła. No, bo to w chuj dzień, taki 1600 zł to może tu zarabiać normalny człowiek. I to nie każdy.
Bo ile u was jest średnia pensja?
A ja nie pamiętam. No myślę, że mniej od 10 tysięcy hrywien.
Bo ile kosztuje wynajęcie takiego dwupokojowego mieszkania?
Teraz to jest w chuj, kosztuje bardzo dużo. Idziemy tu.
Jakieś 1000 złotych?
Mhm. No muszę sprawdzić, nie pamiętam, nie pamiętam.
I za to ludzie normalnie wynajmują mieszkanie?
A?
I co, za to ludzie normalnie wynajmują mieszkanie?
No u dużej części ludzi, tu idziemy. U dużej części ludzi już, oni już mają mieszkanie i po prostu płacą za te prąd, też woda.
Czyli sytuacja taka trochę nieintuicyjna jest na rynku mieszkań, bo z jednej strony mogłoby się wydawać, dużo ludzi wyjechało z Ukrainy, powinny być tańsze, ale z drugiej strony z terenów okupowanych i zajętych ludzie uciekli do dużych miast, dlatego sumarycznie tych mieszkań jest mniej, jeżeli chodzi o liczbę chętnych.